I am my mother's savage daughter, the one who runs barefoot, cursing sharp stones. I am my mother's savage daughter. I will not cut my hair. I will not lower my voice. My mother's child is a savage. She looks for her omens in the colors of stones, in the faces of cats, in the falling of feathers, in the dancing of fire, in the curve of old bones.
Witajcie kochani na przedostatnim dniu na Islandii. Za mną dość ciekawa noc, gdyż pierwszy raz przeżyłem trzęsienie ziemi, które było odczuwalne. No, Islandia pokazała, jaka jest piękna oraz nieprzewidywalna i niebezpieczna. Plan na dzisiaj to Diamond Beach oraz po drodze parę ciekawych miejsc, wodospady między innymi. Właśnie znajdujemy się na tej plaży, lagunie. No jest po prostu niesamowicie. Efekt, który dają te kry lodu wystające z laguny, no rzeczywiście przypomina to jak jakieś kryształy, diamenty. Także no co, no zobaczcie sami, jak tu jest przepięknie.
My mother's savage daughter, the one who runs barefoot, cursing sharp stones. I am my mother's savage daughter. I will not cut my hair. I will not lower my voice. My mother's child dances in the darkness. She sings heathen songs by the light of the moon, and watches the stars and renames the planets, and dreams she can reach them with a song and a broom. Ooh, we are all brought forth out of darkness into this world through blood and through pain, and deep in our bones the old songs are waking, so sing them with voices of thunder and rain. We are our mother's savage daughters, the one who runs barefoot, cursing sharp stones. We are our mother's savage daughters. We will not cut our hair. We will not lower our voice.
Zobaczcie kochani, jaka czarna plaża z przepięknymi diamentami z lodu. No wygląda to normalnie zjawiskowo.
Jesteśmy obecnie na lodowcu o bardzo dziwnej i trudnej nazwie, której nawet nie będę się starał wypowiadać. Ale zobaczcie normalnie, co tutaj się dzieje. No, coś cudownego. Zdecydowanie trzeba odwiedzić to miejsce, kiedy będziecie na Islandii. Także my pomału zbliżamy się już w stronę domku. Jeszcze zostały nam dwa wodospady, a wieczorkiem już polowanie na zorzę polarną, bo dzisiaj ma być bardzo, bardzo duże prawdopodobieństwo, że się ją zobaczy. Także mam nadzieję, że uda się coś nagrać, zrobić jakieś zdjęcia i pochwalić się nimi. Także trzymajcie kciuki, a my lecimy dalej. Hej!
No i to koniec, kochani, czterodniowej przygody na Islandii. Bezpiecznie dotarliśmy na lotnisko, niedługo mamy samolot. Mam nadzieję, że wulkan nie pokrzyżuje planów i wylecimy. Spełnione marzenie, zorza zobaczona. Wczoraj już się tego jednak tak za bardzo nie udało, bo jednak warunki się strasznie pozmieniały. No i co mogę powiedzieć? No jeżeli ktoś ma możliwość, chęć, to musi zobaczyć ten piękny kraj. A my widzimy się na kolejnych odcinkach serii Kierunek Wolność. Także do zobaczenia, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!